Siemaneczko, ja jestem Dominik, a to moja żona.
Sandra.
Tak, dzisiaj jesteśmy w Rotterdamie, bo przyjechaliśmy sobie na weekend.
Tak, jesteśmy w hotelu Mainport w Rotterdamie, także spędzamy sobie weekend tutaj we dwoje.
No i chcielibyśmy się po prostu z wami podzielić tym, co może was czekać w Rotterdamie i co tak naprawdę możecie tutaj zobaczyć. My chcielibyśmy to zrobić w takim stylu, że będziemy wam opowiadać i będą takie przebitki, co po prostu udało nam się nagrać i zobaczyć, tak?
Nagrać. Tak.
A co może powiedz najpierw, co sądzisz, żonko, o Rotterdamie?
No, lubię tutaj bardzo przyjeżdżać. Często tutaj właśnie jak mamy jakiś wolny, to sobie przyjeżdżamy. Czy to do hotelu, czy do zoo, czy to rejs jakimś statkiem i w ogóle zawsze tutaj jest coś do zrobienia fajnego, nie?
No tak, ja osobiście mogę powiedzieć to, że Rotterdam to chyba jest takie jedno z tych takich wielkich miast, które najbardziej lubię, bo na przykład, no nie wiem, tak, bo na przykład w Amsterdam na przykład osobiście do mnie nie przemawia.
Tutaj w Holandii.
Po prostu jak przyjeżdżam tu do Rotterdamu, czuję się swobodnie no i zawsze jest fajnie, zawsze mamy fajny czas mile spędzony, nie?
Tak. Dokładnie. Także chcielibyśmy Wam pokazać, co jakby robiliśmy w ten weekend. Będzie kilka wycieczek. Pierwsza to będzie na wieżę Euromast
Wieżę Euro. Także na pewno zobaczycie takie urywki, jak to wszystko to tam wygląda, ale co możemy powiedzieć, to to, że ciekawostka, ta wieża Euromast jest największą budowlą w Rotterdamie, ale też i w całej Holandii, bo ma 185 metrów wysokości, no i jest podzielona na takie dwa etapy, bym powiedział, nie?
w Holandii. Metrów, tak. Tak.
Pierwszy to wieża się do 100 metra, a później
Na drugą część na 185. Ale co jest fajnego w tej drugiej części, to dla odważnych osób, albo dla osób takich, co chcą po prostu pokonać swoje lęki, czyli troszkę jak ja, bo jeżeli ktoś ma lęk wysokości, to może być to trochę straszne. Dlaczego? Dlatego, że podłoga jest na dole szklana, także jak patrzysz w dół, to widzisz po prostu jedną wielką przepaść pod sobą. No i to jest fajne, bo to się tak obraca, czyli masz taki widok jakby 360 stopni w dół i jakby tutaj tak na cały właśnie obręb.
cały Rotterdam. Może jakbyśmy zaczęli też od początku, to wchodząc tam, jedziecie windą na 100 metr, tam macie taki punkt widokowy, gdzie widać całą panoramę Rotterdamu.
Też 360 stopni wszystko.
Tak, bo to można dookoła iść jakby.
Tak. Mhm.
Nie wiem, czy wiesz, ale to jest pierwsza część tej wieży. Jesteśmy gdzieś teraz na 100 metrach, a ona jeszcze będzie mogła wjechać na 185.
No, już jest wysoko.
Wyjdźmy na zewnątrz i zobaczymy całą panoramę Rotterdamu.
Dobrze.
Tutaj widać port w Rotterdamie.
Jesteśmy już na 100 metrach, także teraz jeszcze musimy wjechać na górę.
No. Tak.
Ale jak to zobaczycie z góry, teraz już są piękne widoki, ale będą jeszcze lepsze. No i później tak naprawdę wchodzi się takimi schodkami wyżej i jest, ja bym to nazwał taką kapsułą <laughs> trochę.
Tak.
My czekaliśmy akurat w kolejce, bo było sporo ludzi, żeby wejść do tej kapsuły.
<laughs> Tak.
<laughs> Tak jak moja żona przed chwilą powiedziała.
A jeszcze coś ważnego wtrącę.
Aha.
Jeżeli chcecie romantyczny wypad we dwoje, to znajduje się tam taka fajna restauracja, ale radzę rezerwować stolik, dlatego że wszystkie były zarezerwowane już stoliki przy oknie. My akurat nie zrobiliśmy rezerwacji, bo chcieliśmy się tak naprawdę tylko napić kawy. Nie znaleźliśmy ani jednego wolnego stolika, ale jeżeli chcecie romantyczny wypad, to na górze z widokiem przy oknie jest restauracja na lunch i tak dalej, także polecamy, nie?
Co jest w tym wszystkim takiego śmiesznego, bym powiedział, to to, że ta restauracja nie była pełna, tylko po prostu te stoliki były zarezerwowane.
Tak, czyli...
Więc nie można było siąść centralnie przy tym oknie, tylko trzeba było szukać tam, gdzie nie było tej takiej plakietki, bym powiedział.
Tak. Mhm. A jeszcze może powiedzmy, ile takie bileciki kosztowały?
Nas wyniosły 46 euro, bo ogólnie to, no powiedzmy sobie szczerze, cena mogłaby być mniejsza trochę. My tak naprawdę przyjechaliśmy na ostatnią chwilę.
Tak, dokładnie.
I nie wiem, czy to od tego zależało, czy nie. Wiem, że na przykład są trochę też tańsze bilety, także musicie patrzeć i śledzić, nie?
No to zależy też od jakiej strony i w ogóle. My akurat trafiliśmy na takie, że 40 parę euro zapłaciliśmy za dwie osoby.
46 euro za... tak.
No i wycieczka ile trwała? No bo to jeszcze w kolejkach musieliśmy stać i w ogóle. Ale ile nas nie było? Z 2 godziny czy coś takiego?
Myślę, że no z półtorej godziny gdzieś tak nas wyniosło.
Z 2 godziny gdzieś zajęło nam. Tak.
To była jakby pierwsza część naszej wycieczki.
Tak.
Druga część będzie za chwilę, tak?
Tak. Mhm.
Część druga naszego jakby weekendu we dwoje to były rejs po prostu statkiem, nie?
Tak, w Rotterdamie. <laughs> Tak.
I pomyślicie sobie na samym początku, kurde, znowu zabierają nas gdzieś na ten płynąć statkiem gdzieś w ogóle, nie? Tylko to nie było takie zwykłe płynięcie, bo płynęliśmy po porcie w Rotterdamie.
Tak. Tak, także na największym porcie tutaj, prawda? W Europie? Czy się mylę, tak?
Tak, Rotterdam jest największym portem w Europie.
Tak.
Z tego co wiem, nie wiem, czy nawet nie jest w jakiejś pierwszej dziesiątce na świecie, nie?
Mhm.
Więc jest bardzo duży. I powiem jeszcze takie kilka ciekawostek, że w tym porcie pracuje 385 tysięcy ludzi.
Tak.
Kurczę, to jest po prostu niewiarygodne, jak tyle ludzi może...
Tak, to jest prawda.
Drugą ciekawostką jest to, że cały ten port ma obszar 105 km².
Tak.
Żono, wyobrażasz sobie, ile to jest?
<laughs> No to jest mega dużo, to prawda.
Na pewno zobaczycie też kilka przebitek z tego rejsu.
Tak, może ja coś teraz powiem. Można sobie było wybrać siedzenia w środku, czyli tam masz jakby coś takiego a la bar, możesz sobie zamówić jakieś jedzenie, picie i tak dalej. To jest wszystko oczywiście zaszklone w środku. Albo można iść na dwie części jakby statku, na pierwszą i tak na drugą. My byliśmy jakby na drugiej części i to jest na dworze.
No a to będzie nasza łódź, którą będziemy płynęli. Znaczy nie taka łódź, bardziej to taki statek.
Statek. Pójdziemy sobie na górę chyba usiąść, żeby poczuć ten wiatr we włosach.
Będą tą bryzę.
<laughs> Ewentualnie jakaś rybka nam wpadnie na pokład, na podłogę, ale jak będzie za bardzo biało, to się przeniesiemy do środka.
<laughs>
Także masz krzesełka, stoliki na dworze. My akurat trafiliśmy z super pogodą, bo mieliśmy około 20 stopni, także naprawdę było mega cieplutko. W niektórych momentach wiało.
Nawet trochę mnie przypaliło.
<laughs> Tak, mnie też tutaj linia włosów jest czerwona, ale to taki szczegół, warto było, także bardzo nam się podobało.
<laughs>
No, jeżeli chodzi tak o koszta, tak, bo może widzowie chcieliby taką wycieczkę zorganizować, no to to kosztowało za dwie osoby, tak, i osoby.
36 euro, 18 euro od osoby.
No i wycieczka trwała gdzieś powiedzmy godzinę 15, tak.
Godzinę 15. W każdym bądź razie polecamy ją i polecamy wejście, bo tego też nie powiedzieliśmy, na tego właśnie Euromasta, nie?
Euromast.
Bo obydwie te atrakcje są bardzo fajne, nie?
Tak.
Jeszcze z takich ciekawostek dopowiem, następnych, że ten port jest ogólnie bardzo fajny, nie? Bo mogą tutaj wpłynąć największe takie Statki świata, nie? A dlaczego? Dlatego, że on bardzo głęboki jest, nie? To jest jedna rzecz. Co było jeszcze fajne zobaczyć, jak płynęliśmy tym portem, nie?
Tak.
To było to, że jak te kontenery stały, nie?
Tak.
To normalnie jak jakieś klocki Lego, nie?
<laughs> Tak, śmialiśmy się z tego właśnie, że jak jakieś klocki Lego to wygląda. Ale ważna rzecz, zanim zapomniemy, statek mówimy cały czas, ale nie powiedzieliśmy, co to za firma, tak mi się wydaje.
Mhm.
Także to jest firma Spido. Firma Spido, także polecamy. <laughs>
Tak. To jak Ci się podoba?
Bardzo fajnie. Czuję się, jakbyśmy na jakichś wakacjach byli rajskich. <laughs>
Tak naprawdę nie jesteśmy daleko od domu, w sensie domu w Holandii, a takie atrakcje to mogą być, co nie?
No, mi się strasznie podoba.
Wszędzie się gdzieś coś znajdzie, co nie?
Tak, polecamy.
No i to była jakby druga część wycieczki. Później już przyszliśmy do hotelu, w którym obecnie jesteśmy.
Tak.
Żona powiedziała na początku filmu, że to jest Mainport, bo tak naprawdę nie wiem, niektórzy mogą stwierdzić, że a dobrze, podróżujecie i w ogóle, no my jesteśmy takimi ludźmi, że po prostu lubimy podróżować, a poza tym nie żałujemy sobie na różnego rodzaju, nie wiem, czy to podróże, czy coś dla siebie, nie? Jakby chodzimy z tego założenia, że pieniędzy ze sobą do grobu nie weźmiemy i cieszymy się po prostu życiem, nie?
<laughs> I sobą.
Tak, przede wszystkim.
Robimy po prostu to, co lubimy. Odkąd zaczęliśmy być razem, we dwoje te kilka lat bycia razem, dużo zwiedziliśmy.
Tak i nie wiem, my akurat jesteśmy szczęśliwi, myślę, że masa ludzi też, tego, że po prostu podróże tak naprawdę, nie wiem, kiedyś słyszałem takie coś, że trzeba przynajmniej 2-3 razy w roku gdzieś pojechać, bo wtedy mentalnie człowiek się czuje lepiej. I szczerze, ja tak to widzę właśnie, nie? Jeżeli zbyt długo pracuję, to po prostu, nie wiem, depresja już mnie łapie jakaś, łapie się jakoś do i tyle, nie?
<laughs> Tak.
No ale to na tyle. Może spójrzcie, gdzie jesteśmy, jaki piękny widok mamy w pokoju.
Tak.
Jeszcze tylko dopowiemy, na samym końcu byliśmy zjeść, tak?
A, tak, byliśmy jeszcze w pierwszy raz, jeszcze nigdy nie byliśmy w indyjskiej, tak, restauracji, także bardzo pikantne dania, ale mega smaczne.
Restauracji.
Wzięliśmy sobie na przystawkę dwie rzeczy. Wzięliśmy sobie pierożki samosa, w którym były ziemniaki, groszek, imbir, no i co tam jeszcze było? Wiem, że przeróżne przyprawy i w ogóle, także one były chyba takie w oleju właśnie robione, chrupiące, bardzo dobre. Tego wzięliśmy sobie takie coś ala takie mini kebabki. Mega ostre były. A i te dwie przystawki były podawane w takim sosie miętowo-jogurtowym, coś takiego. Może ogórek tam był, ale nie jestem pewna, bo jestem jeszcze w ogóle nieobeznana w indyjskiej jakby kuchni, ale było bardzo dobre. No i później wzięliśmy sobie dwie jeszcze jakby hoofdgerecht, czyli dania główne. To ryż z sosem tikka masala i ryż butter chicken, czyli oba z kurczakiem. Spędziliśmy czas we dwoje, nie?
Tak, i tak naprawdę teraz tylko pokażemy wam nasz hotel, gdzie jesteśmy.
Nasz hotel.
No i tyle, nie robimy tego po to, żeby się chwalić, po prostu po to, żeby wam pokazać. Możliwe, że kiedyś tutaj będziecie, możliwe, że
Tak, chcemy Wam pokazać, jakie są możliwości tutaj w Rotterdamie.
kiedyś skorzystacie i...
Może akurat mieszkacie na co dzień w Holandii, chcielibyście coś we dwoje porobić. Także my Wam pokazujemy, co my lubimy robić i jakie aktywności my mamy we dwoje, tak?
Tak, także do zaraz.
Także tyle. Pa!
Jesteśmy tutaj na początku. Tu jest nasza łazieneczka. Prysznic. Tutaj mamy saunę. Nie wiem, czy z niej skorzystamy, ale może. Idąc dalej mamy łóżko. No to chyba normalne, <laughs> bo czy musimy gdzieś spać. No i tutaj jest cały show, czyli nasze jacuzzi. Relaksik na całego, ale po to się pracuje ciężko, żeby po prostu móc odpocząć właśnie. No ale patrzcie jeszcze tylko na to. To jest coś, co trzeba zobaczyć. Tam jest most, który łączy stronę północną, południową Rotterdamu. No, a to jeszcze raz nasz pokój. A tam moja piękna żona. Bye!
Bye!